Cześć, witajcie. Co takiego dzisiaj ciekawego mam do zaoferowania? Otóż przedmiotem dzisiejszej prezentacji jest mieszkanie dwupokojowe, czterdzieści jeden metrów kwadratowych, czyli takie mieszkanie, które jest najbardziej pożądane, poszukiwane przez klientów i inwestorów. Jestem w mieszkaniu, w którym będziesz musiał, musiała wykończyć sobie kuchnię. Tą kuchnię trzeba po prostu umeblować od podstaw. Do tego będziesz musiał sobie umeblować tą oto piękną sypialnię, a także salon dzienny, co na pewno też przyniesie Ci dużo szczęścia i radości, gdyż zrobisz to na swój wymarzony sposób. Poza tym w bloku są dwie windy, co jest dużym atutem mieszkając w wieżowcu. Mamy tutaj niski czynsz, cena jest przystępna, kilka przystanków tramwajowych do Manufaktury i Piotrkowskiej. Bardzo dużo plusów. Zachęcam do szybkiego reagowania i umawiania się na prezentację. Na razie.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.